Zastanawialiście się kiedyś, jak pomagać innym i zmieniać świat na lepszy przy pomocy internetu? Pozwólcie, że odpowiem Wam na to pytanie. Możemy pomagać charytatywnie, wpłacając pieniądze na zbiórki, nagłaśniając obecne sprawy oraz wspierając grupy działające dla dobra innych. Ale możemy też pomagać po koleżeńsku, udostępniając swoją pracę domową, czy po prostu odpowiadając na pytania innych osób. A jeśli chcemy zmieniać świat na lepszy, możemy zacząć udostępniać filmiki zachęcające do niesienia pomocy. Ale jeśli chcemy działać anonimowo, możemy walczyć z cyberprzemocą, zgłaszając i blokując internetowych przestępców. Poza tym możemy łączyć hobby z pomaganiem, umieszczając w sieci przepisy na posiłki, ucząc innych, jak stać na rękach, czy tego, jak pofarbować włosy. Ale możemy również doradzać i oceniać myszki do grania lub publikować poradniki szydełkowania. No, to chyba tyle.
ほほほほほほあはははははははははははははははははひゅーひゅー。ひゅーひゅー。